Z pewnością wielu z czytelników tej rubryki doskonale zna karierę grupy Czerwone Gitary, nazywanej też w swoim czasie nie bez powodów polskimi Beatlesami, bo gdyby dokładnie się przypatrzeć, to analogie bez trudu nasuwały się same. Mniej znana jest za to działająca stosunkowo krótko formacja Trzy Korony, założona przez Krzysztofa Klenczona. Myślę, że warto o niej przypomnieć, jako że w maju tego roku polskie nagrania w ramach cenionej serii wznawianych płyt w formacie Super Audio CD przypomniały jego debiutancki, bodaj najważniejszy album zatytułowany po prostu Krzysztof Klenczon i Trzy Korony. Jak doszło do powstania tej grupy? Po sukcesach i nagrodach w zespole Czerwonej Gitary pojawiły się konflikty na tle repertuarowym. Krzysztof Klenczon chciał unowocześnić ich brzmienie, ich profil muzyczny i komponować bardziej ambitne i ostrzejsze utwory, zaś Seweryn Krajewski pragnął utrzymać dotychczasowy kierunek, który dotąd przynosił sukcesy i pieniądze. W styczniu 1970 roku, w następstwie narady nad programem kolejnej płyty, jaka odbyła się w hotelu Bristol, oraz demokratycznego głosowania, Klenczon opuścił zespół. Postanowił wypróbować własną wizję i założył właśnie Trzy Korony. Przygotowując bardziej rockowy repertuar, chciał udowodnić kolegom słuszność obranego kierunku. Sukces owszem przyszedł, lecz nie tak duży, jak tego oczekiwał. Chyba zabrakło nieco konsekwencji stylistycznej, bowiem na płycie pojawiły się zarówno dynamiczne protest songi, jak i piosenki pełne liryzmu. Wcześniejsza popularność Czerwonych Gitar była wypadkową dwóch talentów. Oddzielnie w obu przypadkach nie było to już tak ekscytujące. Brakowało oryginalnych pomysłów, zaś utwory były coraz mniej przekonywujące. Znajomi opisywali Krzysztofa Klenczona jako człowieka lubiącego chodzić własnymi ścieżkami, ale jednocześnie energicznego, pracowitego i wrażliwego. Był muzycznym samoukiem. Wcześniej występował w Niebiesko-Czarnych, z którymi trafił na pamiętny koncert w paryskiej Olimpii. Później przeniósł się do trójmiejskiego zespołu Pięciolinie, które z czasem przekształcił się w Czerwone Gitary. To on wspólnie z Sewerynem Krajewskim odpowiadał za ich repertuar. Stąd dzięki nieco ścierającym się osobowościom ich piosenki były tak urozmaicone. Później trochę tego zabrakło. Niewątpliwie część twórczości Klenczona z pewnością wyprzedziła swój czas. Widać to dobrze na rozszerzonej i z pietyzmem wydanej przez wytwórnię Kameleon edycji jedynego owianego legendą albumu, który pozostał po Trzech Koronach. To wydanie zawierało blisko 150 minut muzyki i nosiło tytuł Krzysztof Klenczon i Trzy Korony The Complete Recordings 1970-72. Na dwóch płytach zamieszczono łącznie 44 nagrania, w tym kilkanaście opublikowanych po raz pierwszy.
Wydawnictwo uzupełniono o obszerną książeczkę i dodatkowy krążek DVD. Po remasteringu piosenki odzyskały blask. Na płytach znalazły się zarówno kompozycje mocne, z rockowym pazurem, jak i znacznie spokojniejsze, liryczno-balladowe. Niestety to wydanie jest już w zasadzie niedostępne, dobrze się więc stało, że polskie nagrania ponownie przypomniały ów album, jakkolwiek w nieco skromniejszej edycji, za to z gruntownie poprawionym brzmieniem, kwalifikującym je do serii Super Audio CD. Posiadacze odpowiedniego odtwarzacza i dobrego sprzętu z pewnością docenią jego walory, a jako że jest to wydanie hybrydowe, to można je odtwarzać także w tradycyjnych odtwarzaczach i także wówczas brzmi naprawdę dobrze. Szczerze zachęcam, wszak to ciekawy i wszechstronny portret Klenczona. Warto przypomnieć sobie, jak brzmiało 10 w skali Beauforta, Port czy Spotkanie z diabłem. Jest tam również przekorny, choć chciałbym mieć nadzieję, że niezbyt proroczy utwór Nie przejdziemy do historii. Mimo to słychać, że Klenczon swoje koncepcje realizował dość ostrożnie. Nawiązywał jeszcze do stylu czerwonych gitar, ale w Nie przejdziemy do historii pojawiła się niemal hendrixowska gitara. Czas pokazał, że polska publiczność przyjęła tę propozycję z mniejszym entuzjazmem niż ten oczekiwany przez lidera Trzech Koron. Klenczon, zrażony brakiem sukcesu, postanowił wyjechać na stałe do USA. Tam dalej komponował, nagrywał i występował, jednak głównie w małych klubach. Dochody nie starczały na utrzymanie, musiał więc szukać dodatkowych zajęć. Pracował jako zecer i dozorca domu. W 1977 wydał album pod tytułem The Show Never Ends, także przypomniany przez Kameleon, który jednak z uwagi na brak promocji na amerykańskim rynku przeszedł bez większego echa. W latach 78-79 dał kilka koncertów w Polsce, co sprawiło, że ponownie zaczął rozważać powrót do Czerwonych Gitar. Plany te przerwał wypadek samochodowy 27 lutego 1981 roku podczas powrotu z koncertu charytatywnego w klubie Milford w Avondale, Chicago. Niestety, w jego następstwie Krzysztof Klenczon pomimo kilku operacji zmarł 7 kwietnia 1981 roku w szpitalu Świętego Józefa w Chicago. Uroczystości żałobne odbyły się w kościele w Chicago, a po kilku miesiącach urna z jego prochami została złożona na cmentarzu komunalnym w Szczytnie, jego rodzinnym mieście. Pamięć o nim nadal jest żywa i do dziś nadal żyje jego muzyka.